Tej jesieni superbohater znów stanie do walki, aby po raz czwarty w swym krótkim życiu uratować świat. Nadciąga kryzys większy niż wszystkie poprzednie. Gra będzie się toczyć o najwyższą stawkę. A cena, jaką przyjdzie ludzkości zapłacić, będzie najwyższa. Choć wszystko wydaje się takie samo, gdzieś pod ręką czai się koniec. Prawdziwy koniec, przed którym nie ma skutecznej broni. Oprócz śmiechu. Czwarty krakowski przegląd kabaretów Dowcipakery.
Witamy na przeglądzie kabaretowym o nazwie
Dowcipakery.
Hura, odbywającym się na miasteczku studenckim w Krakowie. Z nami kabaret.
Zmarnowany potencjał.
Przedstawcie się.
Tomek.
Rafał.
Michał.
Co was skłoniło do przyjechania na tenże konkretny festiwal?
Nuda.
Dziewczyny, pieniądze.
Gehenna.
Handra.
No widzę, że
Darmowa pizza.
Kabaret inaczej.
cudownie. <laughs> Powiedzcie mi, zmarnowany potencjał. Kto wam powiedział, że macie jakikolwiek potencjał do zmarnowania?
Mama.
Tata.
Macie wspólnych?
Tak.
Nie widać?
Jesteśmy...
Tak może na drugi rzut oka. Powiedzcie mi, jako że odbywa się to wszystko w klubie studenckim i na miasteczku studenckim, studiujecie? Czy utożsamiacie się z kulturą studencką, czy raczej na przykład gardzicie studencką nacją?
Nie, my kochamy studentów, sami jesteśmy studentami z Olsztyna.
Nie. Tomek kocha studentów, ja z Michałem kochamy studentki.
Trochę sobie tak strzeliłem w stopę. <laughs> No dobra.
No dobra, ale to tylko trochę. Powiedzcie mi, z czym przyjechaliście tutaj?
Z krzesełkiem, który zgubiliśmy i z programem fajnym.
Półgodzinnym. Gdzie są Polska On.
Pod tytułem?
Bo jesteśmy z Olsztyna.
Polska O.
I jest Polska A i B i my tak po środku się staramy być pomiędzy.
A tu podobno jest Polska G. Galicja. <laughs> Żeby to wiecie.
Żartownisie. I co, myślicie, że jesteście na tyle dobrzy, żeby wygrać przegląd?
No.
Nie. <laughs> Nie, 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 nie.
Nie, mamy taką konkurencję, że jednak nasza miłość nie pozwala nam wygrywać z lepszymi.
Kabaret 44-200, który pozdrawiamy. Odpalicie nam stówę, jak wygracie?
Piwo mieli nam postawić.
<laughs> A, piwo, bo na pewno wygrają dzisiaj, także wspomnijcie moje słowa.
A Marcin Wojciech? Jeszcze jest Marcin Wojciech z nami dzisiaj.
Jak nawet Marcin Zbigniew Wojciech. A może chcecie coś powiedzieć złego na temat swojej konkurencji, żeby tak dopiec?
Są brzydcy. Pedały.
Znaczy wczoraj Rafał grał w grę i nie dał nam pograć.
Witamy w studiu eKabaretu, a zasadniczo w studiu, klubie Studio na miasteczku studenckim w pięknym mieście Krakowie, gdzie każdy kamień ma swoją historię. Z nami kabaret
44-200.
Z Rybnika.
Tylko z Rybnika?
No i ja jako jedyny rodzynek Dąbrowy.
Mamy jednego kolegę z zagranicy, Erasmus, taki program właśnie wymiany kabareciarzy i przyjechał.
Bardziej mops.
Tak, przyjechał <laughs> kolega z zagranicy i z nami występuje.
Gorol, który gra w Śląskim Kabarecie.
Pomieszanie z poplątaniem. Powiedzcie mi, co się tutaj odbywa i po co tu przyjechaliście?
Ciężko powiedzieć.
Ty wiesz?
Coś ma być podobno. Coś się ma dziać, ale nie wiem, zobaczymy.
Aha, no dobrze, to ja wam powiem, to jest festiwal DWOCIPAKERY. Sroga nazwa.
Szczególnie jedna część tej nazwy, ale...
Tak, pak, bo się kojarzy źle i ten... <laughs> No dobra, myślicie, że macie szansę w takim składzie, w jakim gracie, mimo że jest większy niż aktualnie przedstawiony?
No jest duża konkurencja, bo jest i Marcin Wojciech, <laughs> także no, z nim jest zawsze ciężko.
Mamy 2 trzecie szans, to jest dużo, wydaje mi się.
No, a mi najciężej będzie pokonać kabaret 44-200, bo jest naprawdę wysoki poziom. Tutaj Beata też.
O, skład się ten, siema. O, ja również.
A jest też nasz menadżer koncertowy, Janek.
O, jest Janek? Chodźcie wszyscy, chodźcie, pokażcie się.
To jest nasz menadżer.
Cześć.
Cześć, witam, przepraszam, witam.
Koncertowy.
Janek Malinowski, menadżer.
Kabaretu jakiego?
No jak to jakiego? 44-200, nie?
Nauczył się. No. A właśnie, już wiem, co miałem powiedzieć, że to jest wszystko na miasteczku studenckim i to jest zasadniczo studencki klub. I czy wy zasadniczo jesteście studentami, czy raczej pogarda?
Bardziej zasadniczo niż studentami.
Znaczy ja się bardzo cieszę, bo bardzo długo mi zajęło załatwienie koncertu właśnie im na miasteczku i bardzo się cieszę, bo oni jeszcze studiują i są takim duchem studentami. To jest fajne miejsce, że mogą skonfrontować swoją twórczość razem z odbiorcami po prostu idealnie.
Czyli studenci jako publika powinni się sprawdzić.
Tak, bo to jest jeden do jednego, prawda? To jest jakby...
Tak? A panie menadżerze, co tutaj można wygrać, zajmując pierwsze miejsce?
Przede wszystkim szacunek. I o to chodzi tutaj, prawda?
Podobno mają być pendrive'y, jabłka, także...
Nie, nieważne są, jakieś wszystkie pieniądze i tak dalej, to nie jest ważne, przede wszystkim szacunek i... Prawda, Damianku?
Tak, tak.
Co?
Dokładnie.
Tak.
Dobry wieczór Państwu, witam Was kabaret.
Z konopi. Co ty robisz?
A, przepraszam, stare, stare nawyki.
Tak, dzisiaj występujecie jako gwiazda. Dlaczego występujecie dzisiaj jako gwiazda? Kto wam na to pozwolił?
Organizatorzy nam pozwolili, kazali nam, więc będziemy gwiazdorzyć dzisiaj.
Ale dlaczego?
Dlaczego?
Bo lubimy?
Nie.
Uważacie, że jesteście wystarczająco dobrzy, żeby występować jako gwiazda?
Dlatego, ponieważ wygraliśmy poprzednią edycję.
A, to winszuję, winszuję.
I to jest główny powód, podejrzewam.
Aha. Dobra, a pokażecie dzisiaj coś nowego, czy to samo co w zeszłym roku?
To jest dobre pytanie.
Jak dobry jest program, to się nie zmienia.
Znaczy pokażemy na pewno nowe rzeczy, bo wtedy graliśmy tylko tam jakieś pół godziny prawdopodobnie.
Nie no, będą nowe rzeczy. Jak nie będą, jak będą.
Będą. Będzie nowe dwie piosenki będą, będzie parę nowych skeczy, których tu nie było, więc myślę, że ludzie będą zadowoleni.
I ogólnie nowych skeczy.
Generalnie będą nowe skecze, których nawet my nie widzieliśmy.
No, nie znamy, także.
Na wypasie, czyli...
I będzie, i mało tego, jest nowy członek Radek, którego też w ogóle nie było rok temu.
Przedstaw się, Radku.
Zupełnie będzie nowo.
Jestem Radek i jestem nowy.
To jest jego podstawowa funkcja.
Witamy cię, Radku.
To wchodzę i wychodzę, wiesz.
Mhm. No dobrze, powiedzcie nam, jak się nazywa ten festiwal, na którym występujecie aktualnie dzisiaj.
A jesteśmy dzisiaj w Krakowie. <laughs> Nie, bo taka trasa męcząca jest, że...
Kraków? Który dzisiaj mamy? 17, czyli dowcipakery.
Boż.
A to Kraków to paka.
Dowcipakery. No to prawie, dowcipaka. Jest dowcipakery.
Nie. Paka to ten mniejszy przegląd.
<laughs> Nie, to w tym mniejszym budynku, nie. <laughs> Dobra. Nie, nie mówmy tak, bo chcemy jeszcze być na placu. <laughs> Będziemy się zgłaszać. W każdym razie dowcipakery, to bardzo dobry przegląd.
Jak jesteśmy na pace, to mówimy, że paka jest większa. To jest normalne, nie?
Ja wiem wszystko na temat dowcipakerów.
Tak? To...
Czwarta edycja, skład jury to wiem jaki też.
Przedstaw.
Cztery osoby są, jest Marcin Daniec, Krzysztof Piasecki jest, jeszcze dwie osoby są, Krzysztof Niedźwiecki, jeszcze Lidia, tak? Jakaś tam, tak?
Wszystko wiesz, tak?
Dobrze mówię? O, no to wiem.
Widzisz, ja na przykład nie wiedziałem, ale wiem, że...
Bo się nie przygotowałeś do wywiadu.
W ogóle.
No.
Amerykanie mówią, że trzeba odrobić pracę domową, tak to. <laughs>
Nie, praca domowa nie jest fajna. Powiedzcie nam, bo występujemy... Co?
Tak, no nie przeszkadzajmy. No.
Nie, fajnie, ale dajcie mi zadać pytanie. Występujecie na miasteczku studenckim i na tym.
I ciach!
I my, tak, no. Ale miasteczko studenckie, wróćmy do tego tematu. I na publice sami studenci. Czy pasuje wam w ogóle? Lubicie studentów? Utożsamiacie się ze studentami w ogóle?
Wolę studentki. <laughs> Ale generalnie lubimy studentów też. <laughs> Okej, jak to zabrzmiało. Nie, lubimy generalnie studenckie klimaty. Myślę, że bardzo dobrze się występuje. Rok temu było świetnie. Dla studentów. Pełna sala studentów. I...
Mam nadzieję, że w tym roku będzie tak samo.
Tak.
Tak, czyli studenci bawią się na waszych występach, a czy inni ludzie też się bawią na waszych występach?
Właśnie dziwne, ale też.
Tak. Wszyscy się na naszych występach bawią. Nawet takie małe dzieci takie się bawią.
Bo my w razie czego rozdajemy przed wejściem zabawiaczki, jakby się nie bawili na kabarecie.
Nie. Lizaki, lizaki z podłogi.
Bawią się tam, jakie mają takie tetrisy, takie małe tam układaneczki, takie Tamagotchi, no, i się bawią.
Tamagotchi.
A dla starszych co?
A dla starszych to...
Pielucha. <laughs> Dla młodych pielucha, dla starych pielucha, dla wszystkich się coś znajdzie.
W czwartej edycji Dowcipakerów w jury zasiadły takie osoby jak Lidia Bogaczówna, Marcin Daniec, Krzysztof Niedźwiecki i Krzysztof Piasecki. Jesteśmy im bardzo wdzięczni za wspólną zabawę i za to, że zechcieli wziąć udział w tak szanownym jury. Do finału z eliminacji przeszło trzy kabarety, jak już wspominałem, i były to kabarety 44-200, kabaret Zmarnowany Potencjał i Marcin Zbigniew Wojciech w stand-upie. Pierwsze miejsce według jury rozstrzygnęło, że Dowcipakery Anno Domini 2012 wygrał skład 44-200 z Rybnika. Drugie miejsce zajął kabaret Zmarnowany Potencjał, natomiast trzecie miejsce przypadło Marcinowi Wojciechowi, który dostał nagrodę specjalną Marcina Dańca i jego płaszcz.
Ekabaret.
Hurra!
PL. Pozdrawiam wszystkich
Z portalu eKabaret.
Ekabaret.
Którzy oglądają ten wywiad. Zapraszamy oczywiście na naszą stronę kabaretskonopi.pl, na Facebooka, żeby nas polubić i w ogóle. A ja jestem wolny jeszcze, także... <laughs>
Wolny. To pomachajcie jeszcze i macie z głowy.
Jak w familiadzie.
Walcie się?
Czekaj,
nie. Przygotować się.
Tak? A. Pozdrawiamy widzów e-kabaretu.
Z szacunkiem dla widzów e-kabaretu pozdrowienia.
Pozdrawiamy serdecznie widzów ekabaret. Hej.
Dokładnie tak, moja agencja, no znajdziecie stronę jakby co.
I my się nazywamy kabaret 44-200.
Z Rybnika.
Z myślnikiem. Pomiędzy 44 a 200 jest myślnik. Albo minus. Można obliczyć. 44 minus 200.
Szukajcie nas na Facebooku, już
minus 166. Tak? Nie, minus 156, przepraszam.
Przed wami kabaret minus 156. Ra, ra, ra. Ta, ta, ra, ra, ta, ta, ra, ra, ta, ra, ra, ra. Ta, ra, ra, ra. Ta, ra, ra, ra. Uhu, uhu, hu. Uhu, uhu, hu. Uhu, uhu, uhu.